Howdy! Tak jak wynika z tytułu, w tym filmie pokażę wam mój ranking bossów w Undertale. Ej, nie, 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 poczekajcie, proszę! Pod uwagę będę brał mechanikę walki, wiecie, tryby duszy i tym podobne, jej stawkę, emocje podczas niej, no i chyba najważniejsze dla Undertale, czyli soundtrack, który gra w tle. Do rankingu nie zaliczyłem psów ze Snowdin, amalgamotów oraz królewskich strażników, no bo błagam. Dobra, lecimy.
Yeah!
Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, to mamy tutaj jedno miejsce honorowe. Zatem Honorable Mention trafia do Mettatona Neo. Znajduje się on tutaj, bo w sumie wszyscy wiemy <laughs> dlaczego. Ciężko go w ogóle nazwać bossem, znaczy jest on nam przedstawiony jako boss, to prawda, ale pada na jednego nawet słabego strzała i nie ma on żadnych ataków. Jest to bardziej coś w rodzaju pokazu tego, jak nasza postać jest teraz silna, po wymordowaniu całego podziemia prawie. Ale po prostu nie danie go tutaj sprawiłoby, że miałbym dziurę w kształcie Mettatona w moim sercu w kształcie Mettatona. Dajcie mi spokój. Miejsce piętnaste. Glide. Długo zastanawiałem się, czy zaliczać go w ogóle jako bossa, w sensie wiki podpisuje go jako mini-boss, tak samo jak psy ze Snowdin i Amalgamoty. No i tak samo jak u nich nie grał u niego żaden specjalny soundtrack, a jego ataki to cały czas dwa te same w kółko i w kółko. Koniec końców znalazł się tutaj, bo dzięki niemu wyszło równe piętnaście <laughs> miejsc. A raczej myślę, że i tak nikt z was nie będzie płakał, bo ląduje on na ostatnim miejscu. Jest to opcjonalny miniboss, który został stworzony i zaprojektowany przez Mike'a Reida podczas Kickstartera Undertale za wpłacenie określonej kwoty. Możemy na niego trafić, jeżeli będziemy przez dłuższy czas skręcić się po tym pokoju z tajemniczymi drzwiami w Snowdin. Jeżeli chodzi o samą walkę, to tak jak już wspomniałem, nie ma ona żadnego swojego specjalnego soundtracku. Podczas walki z nim gra zwykły Enemy Approaching. Plus ma on tylko dwa ataki, więc chyba wszyscy dobrze wiemy, czemu się tutaj znajduje. Miejsce czternaste. Asriel Dreemurr. Może być to trochę kontrowersyjny wybór, ale <laughs> uważam, że walka z nim jest strasznie przeceniana i myślę, że... <laughs> No nie, no dobra, spokojnie. Miejsce czternaste. Napstablook. Od teraz będziemy mogli oceniać również soundtrack, który gra podczas starcia. Napstablook jest pierwszym bossem w całej grze. Spotykamy go już w ruinach, gdzie to udaje, że śpi, blokując tam drogę. Sama walka nie jest długa i jakkolwiek wymagająca, bo <laughs> można ją spokojnie skończyć w trzech turach. Te teoretycznie w czterech, ale no. Przed ostatnim miejscem ratuje go tylko muzyka oraz sam fakt, że <laughs> no go po prostu lubię. Miejsce trzynaste. So Sorry. Jak już wspomniałem w moim filmie z ciekawostkami o Undertale, zawalczyć z nim możemy w pokoju klubu artystycznego w Hotland tylko dziesiątego października o dwudziestej. I teraz uwaga, udało mi się z nim zawalczyć. Do dzisiaj pamiętam, jak dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie osiemnastej doznałem oświecenia i przypomniałem sobie o tym. Wtedy Undertale był dla mnie tematem numer jeden, potrafiłem oglądać w kółko wszystkie filmy Katona od deski do deski, więc nic dziwnego, że tak z dupy sobie o tym przypomniałem. Wiem, że teraz mógłbym sobie zmienić czas w Windowsie, ale nie mam czasu.
Znaczy mam, ale mi się nie chce. Tak jak Glide, postać ta została stworzona na potrzebę Kickstartera. Podczas walki przez przypadek tworzy te dziwne cośki, których musimy się pozbyć. Na końcu narysuje dla nas piękny obrazek i sobie pójdzie. Podoba mi się, że w tej walce są używane niebieskie i pomarańczowe ataki, które zwłaszcza te drugie nie są zbyt często używane. Podoba mi się to. Soundtrack, mimo że dobry i pasuje do postaci, to no dupy nie urywa, dlatego miejsce trzynaste. Miejsce dwunaste. Mad Dummy. Kuzyn na psablukach chce nam spuścić srogi w pierdziel za pomocą swoich miniaturowych wersji. Przyznam się, że zabił mnie raz czy dwa razy, kiedy pierwszy raz przechodziłem Undertale.
Co za idiota.
Ale to dlatego, że nie miałem żadnych przedmiotów leczących, ok? O samej walce nie mogę zbyt wiele powiedzieć, bo jedyne co tutaj robimy, to po prostu wkurzamy Tekłę coraz bardziej, nakierowując pociski jego koleżków prosto na niego. Na pomoc jednak przyjdzie nam Bluki, który przepędzi swoimi łzami swojego kuzyna. Miejsce jedenaste. Toriel. Nasza kozia mama postanawia przetestować nasze umiejętności przetrwania. Aby wyjść z ruin, musimy ją pokonać. Nieważne, czy pokonamy ją pacyfistycznie, czy postanowimy ją brutalnie zamordować, to w obu przypadkach poczujemy się źle. Znaczy, po tym jak ją zabijemy, to chyba wiadomo, czemu się poczujemy źle, no <laughs> jakby ja pierdzielę, jakie to jest głupie. Ale po tym jak ją oszczędzimy i odejdziemy od niej, to zdamy sobie sprawę, że ona po prostu chciała dla nas jak najlepiej, żebyśmy mieli normalne dzieciństwo z dala od jakichkolwiek niebezpieczeństw, które serwuje dla nas reszta podziemia. Sama walka, no bądźmy szczerzy, nie jest trudna, ale trwa ona znacznie dłużej od tej z Napstablukiem, więc jakiś plus. Ale jeżeli chodzi o jakąkolwiek trudność tej walki, to znika ona, kiedy nasze H P zejdzie do dwóch. Wtedy Toriel po prostu przestanie nas atakować, albo w sumie jej ataki po prostu będą nas skutecznie omijały. Muzyka Heritage całkiem niezła i na pewno dodaje tej walce o wiele więcej emocji. Miejsce dziesiąte. Papyrus. Pierwsza walka ze specjalnym trybem duszy oraz jedyna walka, w której nie da się zginąć, bo kiedy nasze H P zejdzie do jednego, to zamknie on nas w swojej szopie, z której będziemy mogli wyjść chyba łatwiej niż z własnego domu. Papyrus, szkielet z marzeniem zostania członkiem Królewskiej Straży, postanawia pokonać nas i oddać nas w ręce głowie Królewskiej Straży i w końcu stać się popularny. Jego słynny niebieski atak sprawia, że stajemy się niebiescy. Dzięki temu na naszą duszę będzie działała siła grawitacji. Sama walka nie jest szczególnie trudna, można powiedzieć, że jest jedną z najłatwiejszych w całej grze, jednak jest ona z pewnością jedną z dłuższych. W ogóle niedaleko znajduje się sklep, z którego możemy kupić masę przedmiotów leczących, co totalnie zabija jakieś większe wyzwanie. Ale ten soundtrack, Bone Trolls, jest to chyba najbardziej kojarzony soundtrack z Undertale zaraz po Megalovanii. Strasznie pasuje do charakteru Papyrusa i no ogólnie no po prostu banger. Lecz przed nami znajdują się jeszcze o wiele lepsze walki. Idziemy dalej.
Uwaga, czas na ciekawostkę. Czy wiedzieliście, że początkowo podczas walki z Papyrusem istniała mała szansa na to, że Papyrus wybuchnie przez rozbłysk słoneczny podczas walki? Toby jednak został zmuszony usunąć to z gry, ponieważ testerzy gry zaczynali płakać i byli pogrążeni w smutku, gdy to się wydarzyło. Oto jeden ze screenów, który się zachował z pierwszych wersji gry. A tak na serio, to jest jedna z wielu rzeczy opublikowanych przez to konto na Xie, kurde, polecam. Miejsce dziewiąte. Mad Mew Mew. Jest to ekskluzywna walka na wersję Nintendo Switch. Sam nie miałem okazji tam z nim zawalczyć, mimo że mam Nintendo. Zna- znaczy mój brat ma. No ale nie będę kupował Undertale tam tylko po to, by zawalczyć z jakimś jednym bossem, no. Jeszcze aż tak mnie nie powaliło, nie? However, żeby nie było, że oceniam bossa, z którym nie walczyłem, to udało mi się stoczyć z nią walkę w modzie do gry Bits and Pieces, może kojarzycie. Krótko mówiąc, remasterował Undertale'a i dodawał rzeczy z wydań na konsolę. W ogóle dowiedziałem się ostatnio, że zmienił nazwę i znajduje się teraz w rękach innych ludzi, bo główny twórca został aresztowany za no... No dobra, nie będę się nad tym rozwodzić, tak, no dzieciolubstwo po prostu i tyle. Teraz mod nazywa się chyba New Hope? Undertale A New Hope? Coś takiego. A, ale dobra, wróćmy, <laughs> wróćmy do walki. Mad Dummy postanowił zmienić swoje ciało, jednak nie może się z nim do końca połączyć, więc postanawia zaatakować nas z nadzieją, że to mu w czymś pomoże. Pewnie, też jak mi coś nie wychodzi, idę se na ulicę, biję pięć randomowych osób, które teraz można już uznać za niepełnosprawne i moje problemy magicznie znikają. Co ja to... A, tak. No cóż, walka ta byłaby znacznie niżej, gdyby nie mechanika. Możemy tutaj bowiem rozszczepiać naszą duszę na dwie części. Wiecie, jak te joysticki na Nintendo. Takie fajne. Pomysł całkiem ciekawy, ale te ataki są monotonne i stają się po prostu nudne po jakimś czasie. Ale ten soundtrack, no to jest złoto. Miejsce ósme, Undyne. Po tym jak Papyrusowi nie udało się nas pokonać, to głowa Królewskiej Gwardii postanawia wziąć sprawę w swoje ręce. Po kilku nieudanych próbach dorwania nas, w końcu staje z nami twarzą w twarz i postanawia nabić nas na jedną z jej włóczni. W walce Undyne będzie używała zielonej magii, przez którą nie będziemy mogli się ruszać. Jednak żeby bitwa ta była jakkolwiek sprawiedliwa, to da nam ona jedną z jej włóczni do obrony. Aby ją pokonać, należy w momencie, w którym zdejmuje nas zielony efekt, uciec od niej. Następnie, kiedy uda nam się dotrzeć do Hotland, padnie ona na ziemię przez ciepło, a my będziemy mogli wylać na nią wodę i zakończyć bitwę. Jak już wcześniej wspomniałem, w walce nie będziemy mogli się ruszać, co będzie ukazane zielonym kolorem naszej duszy. I jedyne, co będziemy mogli robić, to blokować jej pociski. Jest to naprawdę fajna, ciekawa mechanika i jak w sumie każdy tryb duszy urozmaica walkę. Dzięki muzyce Spear of Justice walka ta zyskuje niesamowity klimat, który pobić może tylko jej genocide'owa wersja.
Miejsce siódme. Muffet. Podczas beztroskiej przechadzce po Hotlandzie natrafiamy na dom pająków. Tam atakuje nas Muffet, która postanawia nas zabić i sprzedać naszą duszę za niemałą sumkę. Dzięki temu będzie mogła pomóc pozostałym pająkom w ruinach. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że jest ona kolejną postacią stworzoną na potrzeby Kickstartera. W tej walce zostajemy zapoznani z fioletowym trybem duszy. Możemy się poruszać tylko po fioletowych liniach. Raczej każdy za pierwszym razem, kiedy przechodził Undertale, spędził tu trochę czasu. W moim przypadku nie było inaczej, umarłem tu parę razy. Pewnie i tak wszyscy o tym wiecie, ale walkę tę można zupełnie pominąć, jedząc jeden z pajęczych wypieków na oczach Muffet. Jednak jest jeden powód, dlaczego nigdy tego nie zrobiłem, a chodzi tutaj o soundtrack. Chryste, jaki on jest cudowny! Miejsce szóste. Asgore. To jest walka, do której byliśmy przygotowani przez całą grę. Nasz główny cel, ostateczny boss całej gry. A przynajmniej tak się każdemu na początku zdaje. Po usłyszeniu tragicznej historii Asriela oraz po osądzie Sansa stajemy twarzą w twarz przed królem wszystkich potworów. Po krótkiej rozmowie zaprosi on nas do pokoju z barierą i tam po pokazaniu przez Asgora dusz szóstki dzieci rozpocznie się pojedynek. Jeżeli miałbym jakoś w skrócie opisać tę walkę, to powiedziałbym, że no to jest Toriel na sterydach, takich dosyć mocnych. Ataki, których używa tu Asgore, to poza paroma nowymi, są to o wiele cięższe wersje ataków Toriel. W sensie nie, żeby było coś w tym dziwnego, w końcu oboje to dosłownie kozy rzucające kulami ognia, więc no. Propos trudności tej walki, jedni pokonali go za pierwszym podejściem, a drudzy mieli z nim problem i pokonali go dopiero za którymś razem. Wiecie, nie chcę się tutaj <laughs> chwalić, ale ja należę do tych, co pokonali Asgora za pierwszym razem. Chociaż może dlatego, że znałem trik z ciastem Toriel i do tego pogadałem z nim trzy razy, przez co zadawał mi tylko trzy H P. Więc to może dlatego. No. Ale liczy się, nie? Emocje podczas tej walki no są niesamowite. Muzyka, tło i sam fakt, że Asgore na początku niszczy pieprzony przycisk Mercy. A jeszcze bardziej niesamowite jest to, że niszczy ten przycisk nie dlatego, że nie chce, żebyśmy go oszczędzili, tylko dlatego, że on chce po prostu zginąć i jak zdacie sobie z tego sprawę, to, <laughs> to boli, naprawdę. Wchodzimy do top pięć. Miejsce piąte. Photoshop Flowey. Po zabiciu lub oszczędzeniu Asgora pojawia się Flowey, który podczas gdy my walczyliśmy z Asgorem, ukradł sześć ludzkich dusz. W dużym skrócie mamy teraz przepierdol.
Flowey odzyskuje swoją moc determinacji i postanawia za jej pomocą wykończyć nas i wziąć naszą siódmą duszę, by stać się Bogiem. I tak oto wpadamy do jedynej w swoim rodzaju walce. Ciężko czasami opisać, co tu się dzieje. Jakieś palce, bomby, miotacze ognia, muchy i... co to jest? Hmm. Psychodeliczna ta walka, nie? Ale gościu, ten soundtrack na koniec? No kurde, ogień, nie? Myślę, że to właśnie ta ostatnia sekwencja sprawia, że ta walka znajduje się tak wysoko. Miejsce czwarte, Mettaton X. Mój ulubiony tryb duszy, mój ulubiony robot, albo drugi, jeden z najlepszych soundtracków oraz nowe, ekskluzywne dla tej walki mechaniki. Czy, czy ja muszę coś więcej mówić? Dobra, powiem. Na końcu rdzenia, kiedy to mamy już wejść do windy i pojechać nią do zamku króla, na drodze staje nam Mettaton. Zdradza on nam, że te wszystkie jego wcześniejsze pułapki były tak naprawdę ustawione przez Alphys, a zrobiła to tylko po to, by pomóc nam je rozwiązać i stać się naszą bohaterką oraz zaskarbić sobie nasze zaufanie. Mettaton jednak wie, że jeżeli nie uda nam się pokonać Asgora i weźmie on naszą ostatnią duszę, to zniszczy ludzkość. Dlatego postanawia zabrać naszą duszę, by za jej pomocą przejść przez barierę i stać się gwiazdą wśród ludzi, jaką zawsze chciał być. Alphys jednak w porę nas ratuje, mówiąc, że żeby pokonać Mettatona, trzeba przesunąć przełącznik na jego plecach, aby stał się wrażliwy na ataki. Kiedy uda nam się go obrócić i wcisnąć przełącznik, to staniemy się świadkiem najbardziej wystrzałowej walki, pełnej bomb, wdzięku, nóg, dram i rozlewu krwi. Aby skończyć walkę, musimy dobić oszałamiające dziesięć tysięcy widzów. Albo dwanaście tysięcy, kiedy Mettaton ma jeszcze jakieś kończyny. Taki fun fact. Żółty tryb duszy jest moim ulubionym. Strasznie przypomina mi gry typu Space Shooter, nie? Jest to turbo zajebiste i sprawia, że boss fight z Mettatonem jest jedyny w swoim rodzaju. Tryb ten jednak sprawia, że teraz nie tylko musimy unikać ataków, ale również w tym samym czasie musimy strzelać do różnych rzeczy, żeby albo złagodzić jakiś atak, albo żeby go zakończyć. Death by Glamour jest pierwsze w kolejce, by bić się z Hopes and Dreams o miano najlepszego soundtracku podczas walki. Bam, bam, bam! Wchodzimy na podium i tutaj miejsce trzecie Undyne the Undying. W skrócie to o wiele cięższa wersja Undyne. Zaskakująca, nie? Świetny wstęp do walki, zajebista muzyka oraz żadnych zbędnych dialogów. Myślę, że osoby, które walczyły z nią, wiedzą, czemu się tutaj znajduje.
Pamiętam, że dobre dwie godziny się nad nią męczyłem. Hm. Jeżeli miałbym dać wam jedną radę osobom, które jeszcze z nim nie walczyły, to zanim jeszcze wyjdziecie do Waterfall, weźcie kilka itemów leczących ze sklepów Snowdin, bo rzeczy Gersona leczą znacznie mniej. Soundtrack naprawdę robi robotę i sprawia, że jest to najbardziej klimatyczna walka w całej grze. Chciałbym powiedzieć coś więcej, ale tak na dobrą sprawę powtórzyłbym większość rzeczy, które powiedziałem o zwykłej Undyne. Miejsce drugie. Dobra, tutaj zostawię was w niepewności przez chwilę, dobra? Ładna pogoda dzisiaj, nie? W, w sumie nie wiem, jaka jest dzisiaj pogoda, w, w sensie w dniu, w którym to wstawiam, ten filmik wstawiam, bo no, no wiecie, ja to no, nagrywam. W... Dobra, miejsce drugie, Asriel Dreemurr. Wytłumaczę się. Okej? Spokojnie. Moim największym problemem z Asrielem jest to, że to nie jest do końca walka. Znaczy, okej, nie zrozumcie mnie źle, to jest walka, ale I mean jest to bardziej doświadczenie i piękne zakończenie gry. Co oczywiście nie jest niczym złym, nawet w tym wypadku jest to zaleta, ogromna zaleta. <laughs> No dobra, no może przestanę jechać po tej walce, co? Każdy, kto walczył lub po prostu widział tę walkę, wie, jaka ona jest świetna, te kolory, ratowanie naszych przyjaciół, najlepszy... Najlepszy? Albo drugi najlepszy soundtrack w grze oraz chyba najważniejsze, czyli stawka i emocje podczas walki. Cała ta walka to jest po prostu jedno wielkie opus magnum Undertale. Wiem, że mógłbym to trochę bardziej rozwinąć, ale tego trzeba po prostu doświadczyć. Słowa tutaj według mnie nie wystarczą. Zwycięzca może być tylko jeden. Zatem miano najlepszego bossa w Undertale zajmuje oczywiście J. Sans Undertale. Po tym jak wymordowaliśmy połowę podziemia, Sans postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i dać nam jedyny w swoim rodzaju Bad Time. Piękny mamy dziś dzień. Ptaszki śpiewają, kwiatki kwitną. W dni takie jak te, dzieci takie jak ty, powinny płonąć w piekle. Po tych słowach zostaniemy wrzuceni w walkę, która może być uważana za jedną z najlepszych w historii gier komputerowych. Jest ona ciężka, wymagająca i z pewnością pochłonie masę naszego czasu albo pieniędzy z naszego portfela, kiedy będziemy musieli kupić nową klawiaturę, bo poprzednia aktualnie jest w stanie agonalnym lub poleciała daleko przez okno. Sama megalowania, muzyka grająca podczas tego przedsięwzięcia. Jest to bez dwóch zdań najbardziej rozpoznawalny utwór z całej gry. Kojarzony jest on bowiem z hehe morderczo trudną walką i posiadaniu no złego czasu. Jednak tu nie chodzi tylko o rozpoznawalność, ale sam utwór, krótko mówiąc, naprawdę daje radę i jest, no, no świetny. I nieważne, czy uważacie, że Megalovania to motyw Sansa czy Kary, to musicie przyznać, że <laughs> potwornie on do tej walki pasuje. Osiągnąłem kurna komedię. Jeżeli jesteście ciekawi, ile prób zajęło mi pokonanie Sansa, To było to czterdzieści pięć. A wy ile potrzebowaliście? W ogóle na telefonie mam nawet filmiki, kiedy się z tą walką męczyłem. Relacjonowałem to wszystko mojemu koledze, który w ogóle nie miał zielonego pojęcia, czym jest Undertale. Może kiedyś się razem obejrzymy. O ile ich w międzyczasie nie usunę czy coś. A, i żeby nie było, nie dałem Sansa na pierwszym miejscu, bo jestem jego fanboyem czy coś. Wręcz przeciwnie, boję się takich ludzi. Pewnie walka z Asrielem i Sansem to dwie walki, które naprawdę mogą wzruszyć i mają drugie, głębsze dno. Ale uważam, że trudność oraz sam fakt, że będziemy musieli spędzić tutaj parę dobrych godzin, o wiele bardziej za mną przemawia niż Asriel Dreemurr tylko z fajnie wyglądającą walką. Mam nadzieję, że rozumiecie. Albo nie wiem, to ja jestem jakiś zepsuty i za dwa tygodnie jednak zmienię <laughs> zdanie. Dobra, dotarliśmy do końca. A jak prezentuje się wasz ranking bossów w Undertale? Możecie pisać w komentarzach, z chęcią poczytam. Ewentualnie was tam trochę poprawię. Możecie sobie odpuścić tam Glide'a, bo wszyscy chyba dobrze wiemy, gdzie się będzie znajdował, nie? Kiedy będzie następny film? I jak na razie przyjąłem taktykę wrzucania filmów raz na miesiąc i jak na razie idzie całkiem dobrze. I tak właśnie chciałbym plus minus, no a zwłaszcza minus utrzymać. No ale wiecie, jak to czasami jest, więc nie nastawiajcie się jakoś mega. Najczęściej po prostu będę was informował o wszystkim na karcie społeczności, jak tam idzie postęp filmami, albo znowu was <laughs> okłamię. No dobra, to już tyle ode mnie, trzymajcie się, a my widzimy się wkrótce. Mam nadzieję. Na razie.
Hey, here's something important to remember. My brother has a very